Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio i Świętego Franciszka z Asyżu oraz całej plejady mądrych i pięknych istot, które pomagają tej ziemi i nie tylko tej ziemi, bo podobnych, chociaż w różnych formach istnień życia jest w kosmosie naprawdę dużo. Ojciec Pio powiedział, że prawie przy każdej gwieździe są cywilizacje. A tu na Ziemi, to przypomnę, w naszym Układzie Słonecznym jest życie tylko na dwóch planetach, czyli na Ziemi i na jednym z księżyców Jowisza. Tak mi ojciec Pio powiedział, ale tam jest trochę inne życie niż tutaj. Więc w systemie miłości wszystkich witam, aby się rozszerzał w naszych sercach przede wszystkim, bo jak on będzie kwitł w naszych sercach, to i zakwitnie w ojczyźnie, w narodzie, wszędzie. Jeśli braknie duchowości, mądrości i rzetelności w naszym sercu, w naszych uczuciach, w naszych umysłach, no to niewiele się możemy spodziewać, co będzie się działo dobrego w państwie. Niestety nie. Dlatego tak ważna jest edukacja, żeby była w prawidłowych rękach. Nie tak jak dzisiaj, jest w złych rękach, w lewackich, ateistycznych, które mają za zadanie zniszczyć Polskę, zniszczyć naród polski, zniszczyć y, naszą młodzież, umysły tych młodych ludzi, aby już nie pamiętali to, co jest istotne, co jest patriotyczne i historyczne i prawdziwe, ale żeby poszli na żywioł, na to, żeby się wyżyć, ponieważ z racji urodzenia wszyscy myślą, ci ateiści głównie, że mamy te zmysły, więc trzeba ich używać i nie liczyć się z nikim. Taką mamy dzisiaj edukację. Z niczym i z nikim się nie liczą, więc rząd jest bardzo zły, bardzo, bardzo, bardzo zły. Ale za jakiś czas to się zmieni. Ci ludzie, którzy teraz rządzą, może zmądrzeją, może im światło przyjdzie do głowy, pomyślą inaczej.
Chociaż bywa i tak, że jak ktoś już zakoduje sobie za młodu jakiś tam system komunistyczny, liberalny, to potem ciężko z niego zrezygnować, ponieważ już są powiązania, są jakieś zależności, jakaś platforma podobnego myślenia i oni się wspierają, spotykają na różnych kampusach i opowiadają sobie to, co dla nich jest korzystne, nie licząc się z innymi, którzy dążą do wieczności. A oni zapomnieli o tym i sobie tak żyją życie za życiem. I życie przed życiem jeszcze też promują. Bo im się wydaje, że co dzień jest inne życie i tak będą wiecznie żyli. Nawet Lenin, mówi się o nim, że wiecznie żywy, ale jednak <laughs> zmumifikowany leży. Wiecznie żywy trup. <clears throat> Więc do tego nie można dopuścić, aby nasza młodzież i edukacja padła. Bo to się właśnie teraz dzieje. Edukacja pada. Pod nogi oczywiście władców tego świata, którzy myślą tylko o sobie, o tym, żeby rządzić i mieć bogactwa. My nie chcemy takich przywódców, nie chcemy być uzależnieni od jakiejś ideologii. Po co? Mamy swoje życie, każdy ma swoje, każdy mówi, musi sam się rozwijać i wierzyć w to, co mu serce podpowiada. I nie zakłamywać swojego serca i nie zakłamywać swojego sumienia, jak to robią właśnie mało tolerancyjni ateiści, liberałowie, postkomuniści. Oni muszą się też nawrócić, bo przecież już żyli w różnych życiach i obiecywali sobie przed zejściem, że jednak nie wejdą w komunizm. A jednak weszli. Ponieważ i to łatwy chleb. A my nie chcemy łatwego chleba, tylko chcemy chleba niebiańskiego, wiecznego. A tutaj ten chleb pojawia się i znika jak wszystko inne. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę oczywiście. Wspierajmy się duchowo przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. Twórzmy atmosferę miłości, zgody, tolerancji, bo trzeba tych ludzi, którzy źle rządzą, też tolerować. Bo to są ludzie, aniołowie, ale pobłądzili. I trzeba ich sprowadzić na dobrą ścieżkę. Ale jak to zrobić? Tylko przez system miłości, tolerancję i pokazywanie, gdzie jest prawda prawd, gdzie jest mądrość mądrości, gdzie jest najważniejsza rzecz, eschatologia ludzkiego życia, bo ona jest najważniejsza, żeby sobie przemyśleć, Rzeczy ostateczne, a nie współczesne. Współczesne to one się cały czas toczą, niezależnie czy ty śpisz, czy odpoczywasz, czy coś robisz. Bieg życia i tak jest cały czas. Ty śpisz, inni pracują. Tylko pytanie, po co pracują, jak pracują i dla kogo pracują. I na te pytania trzeba sobie zawsze odpowiedzieć. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy, drobne sprawy, małe sprawy i wielkie sprawy, to co dotyczy naszego życia osobistego, naszej wizji na szczęście, bo chcemy być szczęśliwi. Wszyscy mamy mieć prawo i mamy prawo, jak Ojciec Pio powiedział, że każdy ma tu prawo do szczęścia. Bo w ostatecznym rozrachunku życia w kosmosie jest szczęście, jest zabawa. Jak Fula Horak mówiła, inaczej tłumacząc słowo zbawienie, to oznacza bawienie się, bo w niebie przecież nie ma refleksji takich pogłębionych. Tam jest szukanie szczęścia i form szczęścia. Tam już wszystko wiemy prawie, że. Ale poznawanie to nie znaczy brak prawdy. Tam znamy prawdę, chociaż nie może do końca wszystko, bo Boga nikt nie zgłębi, ale mamy poszukiwać. Ojciec Pio powiedział mi, że w niebie całą wieczność będziemy poznawać, podróżować raz w tym, raz w tamtym kierunku, aby się pocieszać. Nie dlatego, że nam brak pociechy. Nie. Dlatego, żeby pocieszać swoje pocieszenie. Jeszcze bardziej, jeszcze głębiej, piękniej, szlachet, szlachetniej nie, bo tam wszyscy są szlachetni, ale bardziej uwielbiając piękno i Boga za to, że spowodował takie szczęście. Ale nie tylko Boga chwalimy. Tam wszystko jest jakby Bogiem. My jesteśmy bogami i Bóg jest Bogiem. Tam wszystko jest jednością, nie odczuwa się tego, że tam jest Bóg. To tylko tutaj, w kosmosie, tej ogromnej, ogromnej naukowej niewiedzy musimy wierzyć, że Bóg jest i starać się o to, żeby Go znaleźć. Tam już nie, tam już nie ma poszukiwań Boga. Tam Bóg jest wszystkim. <clears throat> Święty Paweł też powiedział, że <clears throat> poruszamy się i żyjemy w, w tym, który nas otacza. W nim żyjemy i poruszamy się. Tu na ziemi ta wiedza jest bardzo ważna, żeby sobie to uświadomić, że w nim żyjemy i poruszamy się, mimo że go nie widzimy i materia jest tak twarda, że sprawia nam ból. A mimo to Bóg jest wszystkim i w niebie, i na ziemi, i na ziemiach, w kosmosie.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Musimy się sami zbawiać od złego. Musimy panować nad swoim ciałem, nad swoimi odruchami, nad swoim językiem, nad swoimi uczuciami. Ojciec Pio mówił, żeby pracować nad uczuciami. Żeby nieraz anioł stróż mi mówił, lepiej się w język ugryźć, tabletkę zjeść na uspokojenie. Dosłownie tak mi powiedział, niż za dużo komuś powiedzieć. Bo on się w swoim egoizmie tak obrazi, że będzie cię do końca życia nie lubił, a nawet prześladował. Będzie sąsiadom mówił, że ty jesteś taki i owaki. Więc trzeba uważać na to i tworzyć raczej tolerancję i, i porozumienie. Chociaż niejednokrotnie prawdę trzeba też powiedzieć, taką bolesną. Nieraz trzeba powiedzieć bolesną. Nieraz trzeba tupnąć nogą, ale trzeba wiedzieć również, kiedy to trzeba wykonać, bo nie zawsze trzeba tupać, <laughs> bo nas, bo nas pogonią. <clears throat> Teraz przeczytam wiersz Maćka. Droga wiodąca przez ciernie, stopy bez sandałów kąpią się w odpływach oceanu. Co mi daje spokój, pokój, rzesze słońc zmartwychwstałych, jakiś czar pozaziemskiego chłodu, jakaś zieleń tamtej łąki, dobrze widoczny cel nad tutejszymi blichtrami. Zatem iść na skraj pragmatyzmu i stamtąd w niebo się wspiąć, łapiąc za suknię aniołów. Ojciec Pio mi powiedział, czasem to mówię, że widzi mojego anioła stróża co dzień w innej sukience, więc musimy łapać. To nie znaczy, że będziemy cały czas ze swoim aniołem stróżem. Nie, to nie jest tak, że jak małżeństwo tutaj. Małżeństwo to oczywiście wymysł ludzki, to też ojciec Pio mówił. Jezus zresztą też to podkreślał, że tam nie ma małżeństw, nikt się nie żeni i za mąż nie wychodzi. Więc tam będziemy mieć wszystkich do dyspozycji. Anioł stróż to jednym z nich będzie. Tutaj potrzebujemy anioła, aniołów stróżów, żeby nad nami czuwali, panowali nad naszymi nerwami, <laughs> nad naszymi głupotami, <clears throat> jakie czasami robimy.
Bo nie zawsze jesteśmy mądrzy. Teraz jeszcze... A jednak będę w okularach lepiej. Będę pewniejszy, bo coś mi tutaj... <clears throat> Więc parę myśli przeczytam jeszcze. <clears throat> Z drugiego tomu. Przypominam, że trzeci tom się robi. Już go szlifuję, poprawiam, czytam na nowo jeszcze raz. Co trzeba, to tam jeszcze drobne rzeczy poprawię. Zwłaszcza literówki, tam przecinki, czasami jakieś słowo zmienię. Czasami coś dodam jeszcze, bo jeszcze głębiej zrozumiałem daną myśl, więc jeszcze troszkę pracy będzie. Jak mówię, jak tylko skończę, udostępnię całość za darmo. Już dwa tomy są za darmo udostępnione, więc trzeci też za darmo, a potem będziemy myśleć o wydaniu książkowym, papierowym, bo to też ważne, żeby było wydanie książkowe. A to raz, że niektórzy chcą mieć taki komplet, a z drugiej strony wiecie, jaka jest technologia dzisiaj już. Są już bomby elektroniczne. Już mają te bomby, że jak puszczą taką bombę, to nie tylko prąd siada, ale kasują się wszystkie elektroniczne dyski, dane na tych dyskach, więc elektronika jest zagrożona. Papier, <laughs> jasne, że też zagrożony, bo można wszystko spalić, ale gdzieś tam można ukryć i bomba elektroniczna, czy jakiś pożar się do tego nie dobierze. Natomiast no tu elektronika jest zagrożona. Jak będą tak chcieli na przykład zaatakować jakiś kraj, no to rzucą bombę elektroniczną, wyłączą wszystkie komputery, wszystkie systemy, banki, wodę. Można taką bombą wyłączyć, nie trzeba iść wajchy przekręcać, tylko strzelą taką bombę magnetyczną, elektroniczną i wszystko siądzie. I nie do naprawienia taki dysk czy jakieś dane, wszystko się poprzepala. I co wtedy? <clears throat> Oczywiście, że nie puszczą wszędzie tych bomb, także jak tutaj ktoś zrobi sobie kopię w Polsce, a miejmy nadzieję, że tutaj takie elektroniczne bomby nie będą rzucane, ale w innych miejscach mogą, no to tam zniszczą, ale na całym świecie nie da się wszystkiego zniszczyć z drugiej strony. No ale były cywilizacje wyższe setki tysięcy lat temu i, czy miliony nawet i nie ma śladu. Ojciec Pio mówił, że już były wyższe cywilizacje niż nasza, no ale nie ma śladów już. Wszystko zostało przemielone, przetworzone, klimat się zmienił, wszystko pozmieniał, w lodowce zajechały gdzieś te wszystkie cywilizacje, wulkany powybuchały i się zaczęło wszystko od nowa, od prawie że od małpy. Ojciec Pio mówi, że kiedyś byliśmy obrośnięci. Jak już powstała kolejna cywilizacja, obrośnięci cali, bo było zimno i tak dalej, więc organizm się dostosowywał. Ale nie były to małpy, tylko inna gałąź. Dobra, czytam.
Choroby będą, ale można wiele zrobić, by ich nadwyżkę zlikwidować. Bóg był, jest i będzie konsekwentny. Zostawił wszystkim w darze wolność do podejmowania wszelkich decyzji. Także obiecał na różne sposoby pomagać całemu stworzeniu we wszechświecie. Skoro taki kierunek aniołowie obrali, wejście w słabej jakości materię, wymyśloną przez nich samych. Problem jest w tym, że upośledzona świadomość nie chce z tej pomocy korzystać. Nadal opiera się na marnych technologiach, takich jak słońce, planety, przestrzeń czy grawitacja. Dla dusz z nieba tu żyć to utopia. Niemniej tę technologię i sposób na życie uwielbiamy. Do czego to doprowadzi? Trochę nas oddala od kosmosu Boga, niezależnego, wolnego, w którym technologia śmierci i chorób nie istnieje, a życie jest wieczne. Więc ta technologia wymyślona przez aniołów, co wyszli z nieba, ten kosmos cały, no to słaba jest technologia, bo, bo wszystko, wszystkie formy znikają. Całe piękno, jakie jest, znika i ciało ludzkie jest formą, w której mieszka dusza, no też zniknie. Chociaż Ojciec Pio powiedział, że z wszystkich stworzeń, z wszystkich zwierząt na ziemi, tutaj, na tej ziemi, mówię o tej planecie, teraz, w tej chwili, że ludzkie ciało jest najbardziej inteligentne. Może nie jest najpiękniejsze, bo przecież pawia, paw jaki jest piękny, my nie mamy takich piórek ładnych, czy tam inne jakieś kolorowe ptaszki <clears throat> są piękne. Ludzkie ciało, no jest jakie jest. Natomiast inteligencja tego ciała jest najwyższa na tej planecie i dlatego dusza może się rozwijać i korzystać z edukacji, z różnych systemów i form pobudzania jej do refleksji głębszej, do edukacji w kierunku wieczności, nieba i Boga. A widzimy, jak już wspomniałem na początku, jaka jest teraz edukacja. Idzie w dół, idzie do piekła. <laughs> Zamiast do nieba, to idzie do piekła. Oczywiście piekła nie ma, to podkreślam cały czas. To jest wymyślone przez różne systemy religijne, głównie katolickie i chrześcijańskie, po to, żeby również panować nad tymi duszami, żeby byli w organizacji kościelnych, parafialnych i tam innych, żeby to wszystko się kręciło i hulało. <laughs> A w tego, to w ogóle nie jest potrzebne. Ojciec Pio mówił, że Jezus nie założył ani jednego kościoła, nie zbudował ani jednego kościoła. A co się po nim stało? Jezus mówił, że czy nie wiecie, że to wy jesteście świątynią?
No i dzisiaj można by to samo powiedzieć. Kościele, drogi Kościele, cóżem ci uczynił, że zrobiłeś kościoły zewnętrzne, a zapomniałeś o tym, że to my jesteśmy świątynią. I cała duchowość polega na tym, na tej formie edukacji duchowej, aby odnaleźć świątynię boską w sobie. Bo wszyscy jesteśmy tu aniołami. Czy jesteśmy po prawicy, czy po lewicy, czy jesteśmy ateistami, czy jesteśmy fanatykami, czy jesteśmy normalni i wierzący jak należy, bo tu trzeba wierzyć. Ojciec Pio mówi, że najmniejsza wiara jest potrzebna tutaj na ziemi, bo nie ma wiedzy. No wiedza się przebija. Ojciec Pio pozwolił trochę tej wiedzy nam zaczerpnąć i ja się dzielę tą wiedzą. Chociaż Kościół znał, to wiedział pewne rzeczy, ale zaniedbał, zamknął na klucz wszystko. Jeszcze jedna myśl. <clears throat> Zły system energetyczny, chemiczny, kostny w naszym ciele jest faktem. Każdy cierpi, zmaga się z chorobami, starzeje się i umiera, mimo nauki, wiary i miłości. Koło życia zgniata wszystkich i wszystko. Oczywiście nie Bóg takie koło wymyślił. Trzeba się starać, aby w tym życiu już ostatni raz nas zgniotło. Nigdy więcej. Niech aniołowie stróżowie nam w tym dopomagają. I właśnie mówiłem, po, ci, po to są ci aniołowie stróżowi tutaj nam dani. Przybierają różne formy męskie, żeńskie, bo w niebie jest energia męska i żeńska. Ja, bo pytałem ojca Pio, nie ma tam obojniaków czy jakichś tam genderowców, tylko jest gra miłości między żeńską a męską formą, a nie to, co dzisiaj tworzą ateiści, liberałowie i ci te zepsute dusze, bogacze, że każdy może sobie przybrać płeć, jaką chce. No nie. Dusza jest przypisana raz na zawsze do pewnej płci, chociaż może w kolejnych wcieleniach żyć w różnych ciałach, i męskich, i żeńskich. Natomiast nie ma czegoś takiego jak wiele płci w jednym ciele. Nie ma, to są wymysły, bzdury totalne. Głupota, niemądrość, niemyślenie, tylko życie zmysłami i atrakcją kolorów, form różnych tęczowych. <laughs> To jest zła droga, ale aniołowie wybierają taką drogę i trzeba też ich zrozumieć. Oczywiście, że są pewne choroby. Dusza się też na to godzi. Czasami jest tak, że nie wie, czy jest kobietą, czy mężczyzną, bo jakieś tam Składniki wewnątrz genetyczne się troszeczkę źle ułożyły i odczucia ciała są inne i dusza musi niestety się męczyć z takim ciałem, które raz się uważa za takiego, raz za takiego. Ale jak mówię, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to jest wszystko powymyślane, to jest moda. Natomiast jakiś jeden koma coś tam procenta to jest choroba fizyczna rzeczywiście. Resztę to są banialuki wymyślone, żeby się przeciwstawić władzy, żeby się wyżyć, żeby się pokazać, żeby głupoty opowiadać, bo to ich cieszy. Ta niemądrość ich cieszy. Ta nieedukacja ich cieszy. Można się cieszyć ze zła. To prawda. I oni się cieszą ze zła. Ale jak mówię, musimy ich tolerować i zrozumieć, że pogubili swoje dusze i swoje ciała. Trzeba robić i modlić się za nich, żeby zrozumieli sens i istotę ich własnych żyć, bo to jest bardzo ważne dla nich, bo po co się męczyć w kolejnych życiach, jak można zakończyć to życie raz na zawsze. Już nie wchodzić w koło samsary, nie rodzić się ponownie, tylko się wyzwolić i zbawić swoje, swoją duszę, która tam również ma ciało, ale już nie takie jak tutaj. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i pa pa.
W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzam świętych wielu, by przekazać światło dni. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali, w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność i prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostra Faustyna, królowa Jadwiga, Teresa Wielka, Jan Bosko, Michał Archanioł, z Franciszkiem z Asyżu. On patronem moim jest, z nim umówiłem się na wiele żyć. Wstecz Jan Bosko i Teresa Wielka zawsze przy mnie są. Przy moim pisaniu, w mojej głowie światłem świecą w noc. Lekkość w moich słowach, w ważnych sprawach z ich mocy tkwi.
Ojciec Pio zawsze mówił, że to dar z góry mi. Ojciec Pio mówił do mnie: Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność, ich prowadzenie, moje pióro zawsze ruszy. Siostrą rozmawiałem przez ponad trzydzieści lat. On mi dał duchową mądrość świętych głosów cały świat. W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadza świętych wielu, by przekazać światło dni. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc.